Festiwal Piękni Dwudziestoletni odbędzie się między 14 a 16 kwietnia w warszawskim kinie Wisła. Mamy w tym momencie wybranych 41 produkcji, z czego około 6 stanowią animacje, tyle samo jest dokumentów. Mamy także filmy kostiumowe, filmy historyczne, a także dwa horrory.
Festiwal skierowany jest do wszystkich osób, które są zainteresowane kinem i filmem. Chcemy za pomocą tego festiwalu pokazać, że dobre filmy to nie tylko wielomilionowe produkcje, ale także filmy amatorskie. Ważne w dobrym filmie jest pomysł, a także jego realizacja, a nie wysokość budżetu.
Wszyscy organizatorzy festiwalu są studentami, z małym wyjątkiem jedną koleżanką, która jest jeszcze w liceum. Znamy się prywatnie z innych wcześniejszych wydarzeń teatralnych albo filmowych. Wszyscy mamy za sobą jakąś przeszłość organizacyjną imprez kulturalnych. Organizujemy festiwal w kinie Wisła dlatego, że jest to jedno z kin studyjnych warszawskich, które nie jest nastawione tylko na wielkie komercyjne produkcje.
Jury wybiera nagrodę za pierwsze miejsce, drugie oraz trzecie. Jest także nagroda za najlepszą grę aktorską, scenariusz, jest także nagroda publiczności, a także za najlepsze zdjęcie.
Każdy widz będzie mógł się poczuć jurorem. Zresztą spośród osób, które zagłosują, zostanie wylosowana atrakcyjna nagroda.
Sponsorami nagród są Sony Software, które ufundowało programy montażowe i programy do tworzenia muzyki o wartości 22 tysięcy złotych. Oprócz tego Stamps, które tworzą zegarki, które są bardzo charakterystyczne, a także Beverly Hills, które ufundowało vouchery na wypożyczenia.
Zapraszamy do nabycia biletów w kasie Kina Wisła albo u dystrybutorów, do których kontakt podany jest na naszej stronie internetowej. Przedsprzedaż biletów już ruszyła. Zapraszamy do kupna biletów w przedsprzedaży, ponieważ są troszeczkę tańsze. Poza tym zapraszamy wszystkich widzów na imprezę pofestiwalową, która odbędzie się w sobotę po filmach w klubie Kamieniołomy. 14, 15 i 16 kwietnia od godziny 19 w kinie Wisła przy placu Wilsona 2.
Zebraliśmy dla Was świetne filmy stworzone przez młodych twórców.
Serdecznie zapraszamy wszystkich widzów programu EduSat, a także czytelników Soul Magazine.